Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, drogi słuchaczu, drogi telewidzu, będzie o tym, dlaczego z życiu znowu ci nie wyszło. Albo ogólnie można powiedzieć, abstrahując od ciebie czy ode mnie, dlaczego ogólnie nam w życiu nie wychodzi? Dlaczego nie spełnia się to, co byśmy na przykład chcieli, tak? Albo czego potrzebujemy i tego nie dostajemy. Wielokrotnie może się nad tym zastanawiałeś albo nie zastanawiałeś do tej pory, więc chciałem się podzielić z Tobą moją perspektywą, która może otworzyć Ci oczy i będzie jakąś wskazówką, albo jeżeli weźmiesz to za pewnik, no to będzie odpowiedzią, dostaniesz odpowiedź, tak? Dlaczego tak to właśnie jest? Że nie dostajemy tego, czego chcemy, czego potrzebujemy nieraz. Właśnie. Dlaczego? I odpowiedź pochodzi nawet, powiem Ci od razu z jakiej dziedziny, z fizyki kwantowej, słuchajcie. I fizyka kwantowa mówi nam, że my dostajemy coś i za tym stoi odpowiedź związana z tym, kim jesteśmy. Ty dostajesz coś, że tak jeszcze raz to powtórzę, nie dlatego, że coś potrzebujesz albo chcesz, tylko dostajesz to, kim jesteś. I teraz możesz sobie powiedzieć, zaraz, zaraz, zaraz. Możesz mnie zatrzymać i się zapytać, no jak to? Przecież ja robię plany i w życiu mam tutaj wiele dowodów na to, że co chcę, czy to, co potrzebuję, to jednak dostaję. Tak. To są tak zwane przeoczenia, które robimy. Bo jak się spojrzy głębiej, to się okazuje, że odpowiedź jest inna, że my dostajemy de facto to właśnie, kim jesteśmy, czyli kim? Częstotliwością, energią, którą emanujemy, tak? Czego do tej pory nie byliśmy zupełnie świadomi. Więc te pierwsze dwie odpowiedzi, one są prawdziwe dla naszego umysłu racjonalnego, tak? Dla umysłu emocjonalnego, że nie, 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 jednak jest tak, że to, co ja potrzebuję, to, co chcę, to dostaję, tak? Więc Więc tutaj jest kwestia właśnie zastanowienia, co jest prawdą, a co nie. Oczywiście jedno drugiego nie wyklucza, bo może być i tobie się tak będzie wydawało, właśnie tym umysłom, tak, dwóm, <clears throat> że nie, że tutaj to, co chcę, to, co potrzebuję, to dostaję, tak? Działam, robię plany, mam strategię i dochodzę do celu. Ale to są, wiem, że ciężko w to uwierzyć, to są pewnego rodzaju przeoczenia, bo odpowiedź, ta praprzyczyna się okazuje, że jest, można ją właśnie nazwać inaczej, że za tym się kryje to, kim jesteśmy. I teraz, żeby Ci to unaocznić, to dam Ci parę przykładów. Zobacz. Pierwszy przykład będzie dotyczył takiej prostej sytuacji. Wyobraź sobie, że mężczyzna obejmuje kobietę, która płacze, tak? No i on ją pociesza. I teraz tak. Umysł analityczny powie Ci, no tak, no przytula ją, pociesza, no bo jest jego żoną, tak? To będzie jego odpowiedź. No i może się to potwierdzić, że rzeczywiście tak jest i to będzie prawda. Oczywista prawda jak słońce na niebie. Umysł emocjonalny, tak, będzie miał inną odpowiedź. No przytulił ją na pytanie dlaczego, tak? Dlaczego on ją przytula, obejmuje? No bo ona płacze, on poczuł empatię, tak? Poczuł jej ból, cierpienie, więc stara się go ukoić, więc dlatego ją przytula. Nie? I tutaj już nie ma odpowiedzi o mężu i żonie, o statusie społecznym, tak? O ich związku, tylko jest umysł emocjonalny odpowiada zgodnie z tą naturą, czym jest. Trzecia odpowiedź, jeżeli zapytamy tego naszego umysłu czy mózgu gadziego, będzie tak, nie, no absolutnie, będzie podważał, jest zupełnie inaczej, tak? Ona zaczęła płakać, on poczuł zapach jej łez, tak? Spadł mu jakiś tam hormon, tak? Teraz mi się przypomni, bo mi wyleciało w tej chwili <laughs> z głowy jaki. I dlatego on ją przytula. Nie? I te wszystkie trzy odpowiedzi, słuchajcie, są prawdziwe w zależności od punktu patrzenia, tak? Od perspektywy.
Więc tak to wygląda. I tak samo, jeżeli jeszcze można dodać, bo to jest jeszcze pułap umysłu, tak? Jeszcze to jest to pułap fizyki newtonowskiej, ale z punktu widzenia fizyki kwantowej to będzie jeszcze inaczej, tak? Że człowiek emanuje jakąś tam energią, tak? Nawet na poziomie no, takim już niedotykalnym przez nasze zmysły zupełnie, tak? My nie jesteśmy tego świadomi i z przestrzeni załamuje się to, co jest jakby współgra, jest wspólne z tą energią, która jakby została przez nas emanowana, tak? Wysłana w kosmos. Więc to jest taka odpowiedź, nie? Tutaj jeszcze taki przykład może z branży biznesowej czy pieniężnej. Możemy się zastanawiać i to też jest takie zjawisko, które wiele osób no, powinno od razu sobie przypomnieć. To jest kwestia wygranej w lotto. Można zadać pytanie, dlaczego, słuchajcie, ci, co grają w lotto, te pieniądze, które wygrywają w ciągu roku, zazwyczaj ponad 90% z nich je traci, tak? Traci, a niektórzy jeszcze nawet nie tylko to, co wygrali, tracą, ale jeszcze wpadają w większe w długi, tak? No i tutaj właśnie coachowie z tej dziedziny, czy ludzie, którzy mają pieniądze i ich nie tracą, no mówią, no bo właśnie energia pieniędzy nie współgra, czyli częstotliwość fal, tak? Nie współgra z tymi ludźmi, tak? Oni mają inną energię i dlatego jedno do drugiego nie pasuje i oni te pieniądze muszą stracić, tak? No. Chyba że zmienią swoją energię, swoją własną energię. I tak samo jeszcze mi się tutaj przypomina kolejny przykład, kiedy my szukamy partnera, tak? Mamy jednego partnera, drugiego, trzeciego i się dziwimy, kurde, chciałam lub chciałem, tak, innego, jakiegoś tam wymarzonego mamy, a ciągle dostaję tej samej kategorii, tylko w innym opakowaniu. No i odpowiedź jest bardzo prosta właśnie. Dostajesz właśnie to, co sama czy sam wysyłasz, tak? Kim jesteś? Jaką masz częstotliwość tej energii, tak? Jakie są te twoje fale, których nawet nie jesteś świadomy, tak? Że cały czas emanuje, że ta twoja aura, tak, której nie widać, ma określoną jakość, no i nie dostaniesz innej jakości, którą sam jesteś, tak? Chyba że na chwilę, tak, się otrą się te dwa światy, różne światy, ale one w dłuższej perspektywie nie będą ze sobą współgrały, tak? Jeden lub drugi świat po prostu odejdzie, nie? Wcześniej czy później.
I to ten filmik postanowiłem nagrać, bo jest wiele takiego zawodu w nas, kiedy my marzymy, mamy takie marzenia i oczekiwania od świata, od wszechświata, od innych, żeby daną rzecz dostać, tak? I ona nie przychodzi, nie? I obwiniamy ten świat, że jest jakiś taki, no nie wiem, nas nie widzi, tak? Że nami może pogardza, albo że nas karze, czy jest wobec nas nie fair. Okazuje się, że tutaj przyczyną jesteśmy my sami. Ale nie mówię tego, żeby znowu winę przełożyć na nas samych, żeby się obwiniać, pałować, bo to, jakimi się urodziliśmy, kim jesteśmy, to nie jest nasz wybór, tak? My zostaliśmy stworzeni, uwarunkowani na bazie wielu rzeczy i to jest w tej chwili, nawet jak ja do Was mówię to, i czy Ty mnie słuchasz, to jesteś takim efektem końcowym, nie? Jedynie co <clears throat> możemy zrobić, to też, bo to nie jest tak, że jesteśmy i nic nie możemy zrobić. Okazuje się, że jednak można zmieniać tą częstotliwość, tak? Tą częstotliwość nas samych, zmieniać tą swoją energię. I teraz jak to zrobić, nie? No bo to jest takie fundamentalne pytanie. No okej, ja bym chciał jakiegoś lepszego świata, doświadczyć tych i mieć na przykład tych milionów dolarów, tak? Czy funtów, czy euro, czy złotych, a one do mnie nie przychodzą, tak? Więc właśnie, trzeba się napełniać tą energią, mieć tą świadomość o tych pieniądzach, tak? Bo to jest też taki właśnie przykład tych pieniędzy, że jeszcze dodam na krótko kolejny przykład, że jak się zapyta ludzi, czy chcą być bogaci, to wszyscy chcą, 100%, tak? Jak się pyta, ale właśnie, kto zostaje bogaty, tak? No zostaje niewielu, tak? Bo przyjęcie tej świadomości stania się bogatym człowiekiem, to jest już efekt końcowy. Wcześniej musi dokonać się w nas zmiana, tak? Że my stajemy się bogatymi ludźmi jeszcze przed osiągnięciem tych milionów, załóżmy, tak? Na koncie. Tak? To tak jak właśnie musimy mieć swego rodzaju mindset, tak? Wszystko, co w nas jest, myśli, emocje, tak? To, co widzimy, to jest wszystko energia i to się później składa jak na taki magnes wewnętrzny, który przyciąga podobne rzeczy, które są na zewnątrz. Wtedy to współgra, tak? I ta praca To jest właśnie sięganie z jednej strony z zewnątrz, z tej dziedziny, którą ja chcę, pragnę osiągnąć, tak? I dwa, to jest też praca nad swoją wewnętrzną zawartością, tak? Nad własnymi myślami, emocjami, bo to wszystko jest jakiejś tam jakości, tak? I w jakiś sposób promieniuje na zewnątrz, tak? Więc to jest kwestia przekształcenia tych emocji, które są ciężkie, myśli, które są ograniczające, no w inną jakość, tak? Poprzez no, chociażby zerwanie identyfikacji z tym, tak, zerwanie, no, rozpuszczenie tej identyfikacji, bo niektóre rzeczy nas po prostu trzymają w miejscu, tak? Żyjemy w stagnacji, nie idziemy do przodu i zastanawiamy się dlaczego, tak? No bo wierzymy w jakąś myśl, mamy przekonanie na jakiś temat, które jest niestety ograniczające, które nas zatrzymuje, tak? Nie pozwala zrobić kolejnego kroku, tak? Więc <clears throat> to jest praca, jeszcze inaczej to nazwę, ogólnie wewnętrzna, nad sobą, tak? To jest kwestia też <clears throat> pracy właśnie nad tym umysłem, tak? I świadomym, i nieświadomym, tak? Więc to, co się nam pokazuje, no to wtedy już jest tym umysłem świadomym. Widzimy to, jesteśmy właśnie świadomi. Coś jest dla nas widoczne, tak? Przed oczami, czy też uświadamiamy sobie. To już jest część świadoma. No więc kwestia pracowania nad umysłem nieświadomym znowu, to co jest niewidoczne, to jest właśnie, to jest za pomocą różnych technik terapeutycznych, to jest kwestia wyciągania tego, tak, na zewnątrz, tak, żeby stało się widoczne i żeby można było to przekształcić, tak, bo tylko jesteśmy w stanie zmienić to, co widzimy, tak, to jest nawet takie powiedzenie, że jesteś w stanie właśnie uleczyć, tak, jeszcze innym zamiennikiem to sobie pozwolę nazwać, to, co jest widoczne, tak, bo jeżeli masz jakieś rany, tak, bolesne, nosisz w sobie głębokie cierpienie, to jeżeli ono wcześniej zostało gdzieś tam zepchnięte, ukryte do podświadomości, to ty tego nie jesteś w stanie wyleczyć, nie jesteś w stanie się tym zająć, tak? Więc <clears throat> może to dla tych, którzy słuchają mnie po raz pierwszy albo zetknęli się z tą tematyką po raz pierwszy, no zabrzmi to tak tajemniczo, może niewiarygodnie, więc Więc to też jest ok, ale proszę Was, nie odrzucajcie tego takie na zasadzie jak tą piłeczkę ping-pongową, nie odbijajcie tą rakietką, żeby się tego pozbyć, tylko pozwólcie temu po prostu położyć, połóżcie to obok, niech to po prostu przez jakiś czas z Wami będzie. Miejcie to w pamięci, nie wyrzucajcie do kosza, bo może zmienicie zdanie, tak? Może to, co się dzisiaj, teraz Tobie wydaje, jakieś idiotyczne nawet, jutro już takie może nie być. Więc tutaj chciałem zakończyć ten filmik w tym punkcie, bo tak czuję, że powiedziałem wszystko na ten temat. Może nie do końca podałem takie klarowne rozwiązanie, bo to już jest temat taki indywidualny, każdy z nas jest inny i nie jestem w stanie podać rozwiązanie, że na problem to trzeba, na ten problem, który się przedstawia, trzeba zrobić to, tak? Każdy z nas jest inny i będzie pasowała do niego jakby indywidualna też droga leczenia, wychodzenia, tak? Czy też komponowania tej zmiany, o której się pragnie, tak? To mam na myśli właśnie tą pracę wewnętrzną, więc na tym kończę. Jeżeli czujesz, że wartości, które prezentuję, są dla Ciebie wartościowe i mogą pomóc innym, to proszę Cię o lajka, zasubskrybowanie mojego kanału, no i uderzenia w ten dzwoneczek. Wtedy to jakoś tam karmi algorytm, jak nie mam pojęcia, no ale podobno karmi, więc to tyle w tym temacie, już nie przedłużam. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!